Siemanko widzowie, z tej strony Tofik, witam was w pierwszym odcinku w nowej serii na moim kanale. I w tej serii będę grał od nowa w Brawl Stars, ale na padzie. Wrzucę wam to na miniaturkę, więc sami zobaczycie. A teraz już bez przedłużenia zapraszam do oglądania. Więc lecimy z pierwszą gierką, więc zobaczycie, jak będę lamił. Ale trochę się już nauczyłem nim grać. Więc jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, to koniecznie łapeczka i subik. Ale na razie mam... No. Oddalę trochę pada, żebyście nie słyszeli wszystkiego. Okej. Dobra, bo jak to przegramy z nubami, to będzie słabo. Aha, pomyliły mi się przyciski. Więc to będzie taki krótki odcinek, takie wprowadzenie do nowej serii. Więc jeżeli wam się podoba, to koniecznie łapeczka w górę. Wbijamy do końca wakacji trzy, yy, sorry, dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. Ja już pędzę do trzystu. A tu jeszcze nie pora. Dobra, wygraliśmy. Nice. Ale na padzie się sz-, mega szybko kręci. Więc wygraliśmy. Jedynie chyba tylko w sklep będę wchodził ręką. Ups. Okej, więc dwie misje mam zrobione. Więc chyba sobie jeszcze... O! Pod koniec odcinka sobie otworzymy. A zobaczymy w sumie jeszcze, co tu jest. Skrzynka i będzie duża skrzynka jeszcze. No to lecimy z drugą gierką. Okej.
Jeżeli chcecie, żebym kupował różne rzeczy typu karnet i, i różne skiny na tym koncie, no to piszcie w komentarzach. Dobra, ja to bardzo oddalę, bo to głośno słychać. No i właśnie, ciężko się chodzi. Okej. Ale jakoś da się. Aha. Jeszcze za bardzo tego pada nie obczaiłem, więc... Ale już jakoś gramy, jako tako. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, dziewięć i zaraz będzie dziesiąty. Okej. Dobra. Jeszcze sobie tu na nich poczekamy. Dwa, jeden. No dobrze. Ja nie emotki, różne takie rzeczy. Wchodzenie w sklep lub w karnet. Czy jakąś misję zrobiłem? A, i mało brakło. Okej. Więc wyjście. No i jeżeli chcecie, żebym puszował na tym, a nie na moim głównym, no to piszcie w komentarzach też. A jeżeli chcecie jakąś nową grę, to też piszcie. Okej, ops. Pad stracił za daleko. Dobra. Okej, Poco jest spoko, ale nie, nie na mojej warcie. Dobra. Na przykład typu Clash Royale albo coś takiego, no to piszcie, będę nagrywał też. Ale tu same nuby grają. O, przepraszam was. Dobra, jeszcze jeden diamencik. Serio? A, do, dobra.
Szkoda, że nie da się jednocześnie, to jest jeden minus tego pada. Ogólnie pada. Dobra. Wygrana. Ciekawe, czy coś wypadnie ze skrzynki. Okej. Ze skrzynek. O. O ja ci, ile misji zrobiłem. No to będzie chyba trochę więcej niż te dwie skrzyneczki. Zaraz zobaczymy. tysiąc trzysta dziesięć punktów. No nie, piętnaście punktów. Ajajaj. No i punkty mocy. No to zaczniemy sobie. Od mojej skrzynki nic niestety nie ma. Punkty mocy do kogo byśmy dali? No do Edgara, bo jest epicki. I dużą... O nie, nie to. Zaraz zobaczymy. Trzy rzeczy. Shelly. Nic nie ma. Barley. I Bull. Niestety na tym koncie takiego farta nie mam. No niestety. Ale zagram sobie jeszcze. Nokaucik. piętnaście będzie żetonów, jak wygram. Jaka jest w ogóle mapa? Taka. To wezmę sobie... Może sobie wezmę... No nie wiem, może Jessie będzie dobra, ale chociaż na te krzaki. No dobra. Ryzyk fizyk, jak to się mówi. Oni mają nitę. O Jezus. Coś mi sp- O, już działa. Coś mi się z padem popsuło. Aha. Okej. A dobra, działa. Dobra, już działa. Pomyliły mi się przycisk. Dobra, nice. Wygraliśmy i prawie nic nie zrobiłem. Okej. Spoko. No, taka fajna gierka na zakończenie. sześćdziesiąt żetonów. Please, żeby coś teraz wypadło na tym koncie. sześćset pół prawie. Uwaga. Uwaga, czy będzie coś? Monetki. El Primo. No to konto jest w ogóle niefartowne. Dobra, ulepszymy sobie jeszcze.
W ogóle ulepszenie postaci to też na padzie robię. L i R. No w sumie to by było na tyle w tym materiale. Jeżeli chcecie kolejne odcinki z tej serii, to koniecznie łapeczka w górę i subik z dzwoneczkiem. Jeżeli będzie siedem łapek w górę, to kolejny odcinek. Ja się z wami żegnam. I cześć.